Hello, pozdrawiamy Was bardzo, bardzo serdecznie. A skąd?
Słuchaj.
Z Hurghady. Jesteśmy w Egipcie. E, I to jest nasz już praktycznie przedostatni dzień. Niestety jutro już wracamy do zimnego Berlina, e, a najpierw do Frankfurtu. Ale nie o tym. Chcemy mm, Wam opowiedzieć mniej więcej, co nas tutaj spotkało, e, czy w ogóle polecamy Egipt, czy polecamy Hurghadę. W Hurghadzie jesteśmy e, my z Emanuelem. Emanuel jest dzisiaj jako kameraman. Jesteśmy praktycznie e, drugi raz. Znaczy Emanuel tego nie pamięta, bo on był niemowlakiem półtorarocznym. Natomiast dla Stelki to jest pierwszy raz. Stelka, co Ci się podobało? Polecasz coś?
Mi się podobały koty, jedzenie.
O, tam są te koty, możesz zobaczyć.
Tam są te koty, to jest rodzina, a tam ta, która zawsze tak robi, to jest mamą, bo widziałam jednego maluszka, bo tam oni mieszkają.
Mamy też ulubionego kota. A gdzie jest ten kot?
Tak. On jest tam bardzo na dworze, ona zawsze na nas czeka, bo ona jest głodna i ma dzieciaki.
No, to jest przyszła mama kota.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
Nie, ona, ona,
Alles klar?
Alles wunderbar.
Alles, alles wunderbar.
Graj.
Finish?
No co ja mam?
Finish?
Äh, ja, kann man sagen, ja. <laughs>
Alles klar?
Alles klar.
Das ist alles gut. <laughs>
Dankeschön. So, das war unser Lieblingskellner. Äh, ich muss sagen, dass die Mentalität hier von Ägypter äh, ist wirklich sehr offen, sehr aufgeschlossen, sehr freundlich, sind nette Leute. Sie können richtig gut handeln. Also hier muss man super aufpassen. Das haben wir schon am ersten Tag erlebt. Eigentlich Emanuel habe ich schon vorgewarnt, aber der hat sofort mit äh, Sandalen hier gekommen. Und da musste ich die natürlich kaufen, ja. <laughs> Also das war ein bisschen am ersten Tag ungünstig, aber äh, haben wir das erlebt.
ja.
Ja, und ansonsten, äh, was hat mir persönlich gefallen und was habe ich erstmal jetzt auch entdeckt, äh, Schnorcheln. Es ist wunderschön hier. Die Korallen sind zwar in tragischer Zustand, ich habe äh, hier gleich nur ein paar solche bunte Korallen gefunden und sehr kleine, die waren vielleicht nicht länger als fünf Zentimeter. Aber die Fische, die kommen meistens sehr nah vom Strand, sind bunt, also so wie in Nemo, äh, diese Märchen für Kinder von äh, Walt Disney. Das hat uns mega gefallen. Äh, ich werde, ich habe noch Material, da werde ich später noch herunterladen, könntet ihr sich locker das anzuschauen. Und ich habe erfahren, dass wir sind eigentlich in Hurghada und nicht weit weg, äh, gibt's äh, drei Arten von Haien, die können gefährlich sein, ja. Und Delfine gibt's hier auch. Die sind ein bisschen äh, weiter von uns.
Czyli co jeszcze chcemy powiedzieć, że jesteśmy tutaj w systemie praktycznie all inclusive. Tak jak wspomnieliśmy, w ogóle po krótkim przesłuchaniu wcześniejszych nagrań zobaczyłam, że ja zmieniłam język przez właśnie tego naszego ulubionego kelnera, który zawsze do nas mówi w języku niemieckim. Automatycznie po prostu przeskoczyłam na, nie, na niemiecki, nie? Ale osoby, które nas tutaj odbierają z Pol- i są polsko-niemieckojęzyczne, to nie będą miały oczywiście z tym problemu. Um, chciałyśmy jeszcze powiedzieć, że jesteśmy tutaj w all inclusive, czyli mamy praktycznie i picie, i jedzenie, i słodkości, wszystko pod dostatkiem, kiedy chcemy. To znaczy są wyznaczone tutaj akurat w tym hotelu też godziny. Śniadanie się zaczyna mniej więcej o godzinie ósmej, obiad o dwunastej trzydzieści bodajże. Jak to jest, Emanuel? Czy dwunasta?
Nie wiem.
O dwunastej chyba, nie? Nawet dobrze nie pamiętam, bo my jesteśmy z reguły na plaży. Jak jesteśmy na plaży, to możemy sobie jeszcze y, też jakieś picie zamówić, coś takiego.
Pływać.
Tam nie, tam nie możemy, ale z restauracji skorzystać, bo to już się dowiedzieliśmy pierwszego dnia, nie?
Albo pływać.
Byliśmy w restauracji i tam nie możemy po prostu nic sobie brać. Każdy z nas ma takie numerki, każdy ma inny y, kolor y, i to jest właśnie znak, że my jesteśmy all inclusive.
Nie.
Wy jako, wy jako dzieci z Emanuelem macie takie żółte, możesz też pokazać, nie?
Nie.
I kolacja też jest prawie jak obiad, można powiedzieć.
A Stitch ma niebieskie.
No, Stitch jest innej farby, nie? <laughs> Ale to jest bardzo praktyczne. Dlatego jesteśmy tu praktycznie tydzień czasu, ale tych dwóch dni na przyjazd i odjazd nie liczę, więc powiedzmy sobie, jesteśmy tu pięć dni. I muszę powiedzieć, że to jest bardzo krótki okres czasu, też bardzo intensywny dla nas. Nie zamawialiśmy żadnych wypraw do żadnych piramid, czy wyprawa z delfinami, czy jakieś takie inne atrakcje, czy do Kairo. Tego nie zamawialiśmy, bo po prostu szkoda nam jest czasu. Mamy też bardzo krótki czas Winterferien i po prostu chcieliśmy jakby to wykorzystać w tym momencie na to, że no, że tu po prostu się trochę zrelaksujemy, nie? A atrakcji nie brakuje, pomimo że jesteśmy na wczasach i praktycznie dniami leżymy tylko na plaży i się opalamy, co nie wiem, czy w cieniu to widać, czy też nie widać. Może jak zdejmę okulary, to bardziej widać, że tutaj jestem z reguły w okularach, więc może tutaj jestem bardziej taka biała. Co jest ważne, kremy. Trzeba też kremy się zaopatrzyć. My mamy bardzo dużo kremów różnego rodzaju. Dokładnie, to jest istotne. No i co? I mamy słońce. Od rana do wieczora jest słońce, poranki są trochę chłodniejsze. Teraz na przykład Stelka mówi, że jest jej trochę zimno, nie?
Bardzo szybko.
No, powiem szczerze, jesteśmy na balkonie, mi nie jest na przykład zimno, ale jest tak świeżo. Dzisiaj w nocy było szesnaście stopni, to znaczy, że było naprawdę zimno, bo jak przyjechaliśmy, to było tak pod dwadzieścia stopni i ciężko było w ogóle spać, nie? Jak macie jakieś zapytania?
To z chęcią możecie pisać w komentarzach, a może macie jakieś własne, słuchajcie, doświadczenia. Podzielcie się tutaj, komentujcie, bardzo chętnie. Em, czy chcemy coś jeszcze powiedzieć, co nam się tak zupa podobało? Tak? No to mów, proszę bardzo, co tobie się tak super podobało?
Koty, morze, mm, pły i moja koleżanka. I rodzina.
Mm. Stelka już pierwszego dnia poznała koleżankę ze Szwecji i bardzo fajnie się tutaj zaprzyjaźniły, także dzisiaj będzie musiał się niestety z nią pożegnać. Kot nam bardzo się spodobał, właśnie tutaj jeden y, sobie siedzi i czeka na jedzonko, bo dokarmiamy te kociaki. Tak trochę nielegalnie, ale Egipt tutaj y, pozwalają na coś takiego. No to są trochę dzikie koty, muszę powiedzieć. One się nie dają dotykać.
Tak, bo oni się się boją.
One się trochę boją. Mi osobiście się straszliwie podobała ta rafa koralowa, znaczy umarła niestety, co widzicie też na, na filmikach, bo ja byłam tylko na brzegu, ale tak jak mówię, kolorowe rybki, mua! Wczoraj to nie mogłam wyjść w ogóle i się nacieszyć tymi rybkami, bo tak jak na tych filmach po prostu przyrodniczych, wszystkie kolory można było widać. Mam trochę słabą kamerę wprawdzie, ale mam nadzieję, że Wam się te filmiki, co tutaj e, mam e, praktycznie e, załadowane na...
Pod, podobają.
to mam nadzieję, że się będą podobały, nie? <laughs> Dokładnie.
Mi się podobają.
I dzisiaj myślę, że w ten już taki naprawdę ostatni dzień, bo jutro wyjeżdżamy, no to ja będę chciała na pewno wskoczyć sobie do morka i sobie dalej posznorchlować, popatrzeć na rybki, bo to mnie bardzo relaksuje.
A ja chyba,
To jest mój chyba now-, nowe zainteresowanie, nowe hobby. A co ty?
a ja chyba do pulu.
A Stelka w pulu, ona tam przez dwa czy nawet trzy pierwsze dni to tylko w pulu po prostu urzędowała do tego stopnia, bo tam jest chlor, nie? To jest sło-, słodka woda. Widzicie, oczy ma troszeczkę czerwone, jej teraz zakrapiam oczy troszeczkę niestety.
Ale to boli.
I troszeczkę ją tam szczypię, także zobaczymy, co będzie dalej, nie? No i co? Będziemy się żegnać chyba pomalutku.
O. Tak.
A jest jeszcze coś, co nam się nie, ogólnie nie podobało? Mi się na przykład wszystko podobało, więc ja tutaj nic nie mogę powiedzieć złego.
Hmm.
Ani żadne słowo krytyki. Wszystko było tak, jak praktycznie czuję się naprawdę zrelaksowana.
A ja się, ja się czuję, jakby była u taty.
Co? U taty?
Nie, u babci.
A, u babci. No to też się czujesz dobrze, nie?
Nie u taty, u taty, u taty.
No tak, bo jesteś jakby w swoim kraju, można powiedzieć, w pięćdziesięciu procentach, nie?
Tak.
Stelka to bardzo, Stelka to bardzo podkreśla.
A to jest mój kraj.
Odkrywa swoje korzenie, tak?
Bo jestem z Afryki.
No, w pięćdziesięciu procentach.
Co to jest?
Okej, to chyba się tym akcentem będziemy żegnać.
Tak, i mama mnie zaczynam trochę płakać. Oczy mi zaczynają płakać.
No to się żegnamy. Trzymajcie się i do następnego razu.